Masz problem z pieniędzmi, z relacjami, z tym, jak już coś ruszy w twoim życiu, to zaraz się rozpada? To nie jest coaching, więc powiem ci bez ściemy. To nie jest twój problem, to jest historia twojej rodziny, która się ciągnie za tobą, serio. Ty tylko płacisz rachunki za coś, co wydarzyło się na przykład 50 lat temu. Twój dziadek stracił majątek, twoja babcia poświęciła siebie dla dzieci, twój ojciec nigdy nie dostał uznania i ty robisz wszystko, żeby zasłużyć. I chcesz się wybić. I to jest twój system, mówi hola hola, nie bądź teraz zdrajcą, więc sabotujesz wszystko. Mówisz, nie wychodzi mi. A ja mówię, nie może ci wyjść, dopóki nie przestaniesz dźwigać tego, co nie twoje. Bo to ty nie masz żadnej tutaj konieczności robić tego. Lojalność wobec cierpienia. Ale wiesz co? Nie jesteś tu po to, żeby nosić czyjąś historię. Jesteś po to właśnie, żeby zakończyć tą historię. Ale czy masz odwagę? Przestań udawać, że to wszystko jest o tobie, bo to jest dopiero początek. Także wpadaj wieczorem na live.